Takiej promocji jeszcze nie było. Corsa za 66 900 z ubezpieczeniem za złotówkę.
A to auto ma wszystko. Jeżeli chodzi o nową Corsę, dlatego że mówimy o modelu, który dopiero w tym roku wszedł tak naprawdę do produkcji, bo to jest model poliftingowy, to auto ma wszystko, wszystko tak naprawdę to, co potrzebujecie do codziennej jazdy, użytkowania. Jest to przede wszystkim nowy model, więc nie kupujecie modelu schodzącego, tak zwanego runouta, tylko samochód, który będzie dalej produkowany i będzie dostępny dalej w naszej ofercie. A dziś przygotowaliśmy dla Was właśnie tą specjalną ofertę z okazji 125 lat marki Opel oraz z okazji nowego roku i wyprzedaży rocznika 24,
Czyli właśnie, zostawiamy cenę ze 125 lat Opla, czyli 66 900 za podstawowy model Corsy, <laughs> ale dodajemy ubezpieczenie za złotówkę, które było niedostępne wcześniej w tej promocji.
który ma już wszystko.
I teraz tak, co to znaczy to wszystko? To jest...
Znaczy możemy zacząć od przodu, dlatego że z przodu mamy wszystko, co potrzeba, jest tak naprawdę dostępne na dziś dzień w motoryzacji i to, na czym zależy przede wszystkim klientom.
<laughs> Dokładnie. <laughs> Co jest potrzebne? A kończąc lanie wody, chodzi o światła LEDowe z przodu i to są tak zwane pełne LEDy, czyli mamy dzienne mijania i drogowe LEDowe. One się automatycznie również przełączają między mijania a drogowymi. Mamy czujnik, przepraszam, kamerkę, która wykrywa sobie, czy samochód nadjeżdża, czy nie nadjeżdża, czy my nadjeżdżamy na jakiś samochód i sama sobie przełącza między mijania a drogowymi, kolokwialnie mówiąc między krótkimi a długimi. Mało tego, ta kamerka również to, co już było we wcześniejszej Corsie, natomiast ma wszystkie systemy bezpieczeństwa, czyli samochód wykrywa pieszych, rowerzystów, samochody zatrzymane, jadące, jeżeli ktoś nam wtargnie na drogę, to samochód wykryje tą przeszkodę i sam się zatrzyma.
Dodatkowo właśnie są to wszystkie systemy bezpieczeństwa, więc z przodu auta, jeżeli mówimy o tym, co dzisiaj jest dostępne, to co często omawiamy, to mówimy jasno, to auto ma wszystko, co dziś oferuje branża motoryzacyjna w tym segmencie samochodów.
Czyli asystenta pasa ruchu, tłumacząc Grzegorza na konkrety. <laughs> W takim razie jeszcze, jeżeli chodzi jakby o dostępność tych samochodów, bo tak,
Mamy wszystkie kolory.
66 900 to jest samochód podstawowy i taki tutaj stoi i taki będziemy omawiać. Jeżeli chodzi o ofertę dodatkową, możecie sobie wzbogacić ten samochód o pakiet tech, czyli wtedy tam mamy, nie wiem, czujniki parkowania z przodu, składane lusterka, martwe strefy, kamerę cofania, zegary cyfrowe. To kosztuje tam zaledwie, tam, nie wiem, wszystko, nie? <laughs> Wszystkie wasze pieniądze.
No, wszystko, co chcecie, może być w tym samochodzie.
<laughs> Tak, i możemy sobie też wzbogacić ten samochód o podgrzewaną kierownicę, fotele. Wtedy ta kierownica jest obszywana skórą. Sorry, to ty miałeś mówić. <laughs> Te wszystkie opcje kosztują zaledwie kilka tysięcy złotych, więc nawet dorzucając te opcje do tego samochodu, nie wyjdziecie jakoś wybitnie powyżej 70 tysięcy. Tam jest około 72 tysięcy z kolorem, ze wszystkim.
Natomiast pamiętajcie, że już wersja podstawowa tak naprawdę ma wszystko to, co potrzebujecie do codziennego użytkowania, a przede wszystkim różnica między modelem poliftingowym a przedliftingowym, który sprzedawaliśmy zaledwie 2000 zł taniej to było rok temu, a mówimy teraz o podwyżkach cen. Sprzedajemy to naprawdę, patrząc, uwzględniając inflację, w tej samej cenie auto, które chociażby ma już wyświetlacz dotykowy, który jest już w tym wejściem w ten XXI wiek, który tak ja lubię często zaznaczać, że no wypada, żeby auto już dzisiaj miało tablet, czyli tak naprawdę posiadało to wszystko, za co my te samochody dzisiaj lubimy, że to są takie małe komputerki na drogi.
A jeżeli chodzi o ten tablet, to on nie jest tylko duży, bo po pierwsze on jest duży, jest fajny, nowoczesny, natomiast ma jedną podstawową rzecz, którą po prostu wszyscy na to czekacie, czyli po prostu bezprzewodowy CarPlay i Android Auto. To jest coś, bez czego się jakby nie da w dzisiejszym czasie, w dzisiejszym świecie, za przeproszeniem, żyć i dużo łatwiej, powiem, z naszej strony sprzedaje się taki samochód, kiedy bez dodatkowych do opłat, jakby nie wiem, specjalnych pakietów, które trzeba wybierać, dopłacach za 3-4 tysiące, macie to w standardzie, czyli właśnie za 66 tysięcy złotych macie samochód, który bezprzewodowy CarPlay i Android Auto posiada w samochodzie. No, uważam, super.
To, co jest ważne, trzeba podkreślić, że teraz od tego roku tak naprawdę wszystkie nowe Opel Corsa będą dostępne tylko z silnikiem turbo. To są ostatnie egzemplarze, które mamy z wolnosącym silnikiem 75-konnym. Jest to ważne dla osób, które lubią taką tradycyjną motoryzację i nie lubią, żeby te silniki były dopakowane w dużą ilość oprzyrządowania.
Tradycyjną, ale również mega łatwą w eksploatacji, tanią w eksploatacji, bo ten samochód w tej konfiguracji potrafi w mieście spalić 5,5 litra i to bez żadnego wysiłku, żeby nie dodawać gazu. Na trasie, oczywiście na autostradzie, jak będziecie chcieli jechać 150, bo oczywiście to autko da radę taką prędkością jechać i spokojnie sobie ten...
Ale nie wolno.
Proszę? Ale oczywiście przy wyprzedzaniu na autostradzie.
Ale nie wolno.
Natomiast jeżeli chodzi o spalanie wtedy takiego samochodu, to no wiadomo, będzie około 7-8 litrów. Natomiast prędkości przelotowe naprawdę do 6 litrów. Poniżej bardzo łatwo, nawet poniżej tych 5 litrów spokojnie można tutaj wykręcić.
Warto też podkreślić to, co się zmieniło w nowej Corsie, jeżeli chodzi o model poliftingowy. Teraz wszystkie Opel Corsa mają już ciemne wykończenie z tyłu, tak jakby to były modele GS. Tak było kiedyś w poprzedniej Corsie, że tylko GS miały czarny napis Corsa oraz czarne logo. Tutaj mamy to czarne logo w standardzie, jeżeli chodzi o tył pojazdu, bo z przodu pojazdu mamy srebrne dla wersji Edition, natomiast dla wersji GS zmienia się ono na czarne. To, co my oferujemy, jeżeli chodzi o Corsę 75-konną, tą z okazji naszych 125 lat marki Opel oraz wyprzedaży rocznika 2024, to są właśnie wersje Edition, które tak naprawdę, jak już powiedziałem kilka razy w tym filmie, posiadają wszystko to, co potrzebujecie na co dzień do jazdy, w cenie tak naprawdę najtańszego auta dzisiaj dostępnego na rynku, bo znajdźcie mi drugie auto, które posiadało wszystko i będzie w cenie 66 tysięcy.
Wszystko. A propos wszystko i tych pieniędzy, to czujniki parkowania są w standardzie, niezależnie od wersji. Jeżeli chcecie wzbogacić o kamerę cofania, trzeba zdecydować się na ten pakiet Tech, o którym wcześniej wspomniałem. Jeżeli jesteśmy z tyłu, to oczywiście bagażnik, który jest Zamknięty w tym momencie. Dobra, otworzył się i to jest jakby moja ulubiona część w tym samochodzie wbrew pozorom, bo wiem, że to jest tylko bagażnik, gość patrzy teraz na mnie jak na głupka. Natomiast tu jest aż ponad 300 litrów, tam 300 chyba 10 jakoś tak. Natomiast co jest fajne, bo samochody teraz nie mają kół zapasowych w standardzie. Natomiast to jest jedyne auto, które ma miejsce na pełne koło zapasowe właśnie, więc tutaj mieści się naprawdę dużo. Jeżeli nie potrzebujecie tego koła zapasowego w mieście, no bo po co to komu w mieście, to macie naprawdę ogromny bagażnik w super małym samochodzie, który z mojego doświadczenia wiem, nawet można choinkę przewieźć wyciągając to wszystko, wkładacie tam z doniczką i ona się tutaj mieści. Także w razie W można też w ten sposób.
Nie wiem, czy postprodukcja potrafiłaby wsadzić w AI-u tutaj choinkę, która wystaje z miejsca po kole dojazdowym.
Nie.
Natomiast Kuba ma fantazję, masz małą choinkę.
No. Można też złożyć fotele i ten samochód przemienia się wtedy w fajną małą furgonetkę na miasto. Wiem, że już tutaj trochę przykoloryzowałem, natomiast uważam, że za tą kasę szczerze nie znajdziemy fajniejszego samochodu z takim wyposażeniem standardowym. A co jeszcze jest ciekawego w środku, to Was zapraszamy teraz tam.
Jesteśmy w środku nowej Corsy i to auto ma wszystko, jeżeli chodzi o wnętrze nowej Corsy.
I znowu, przekładając Grzegorza na nasze, czyli bezprzewodowy CarPlay, o którym już wspominaliśmy, nie będziemy Was zanudzać. Natomiast co jest najfajniejsze, uważam, w tym samochodzie, <laughs> to właśnie kierownica i jej wielofunkcyjność.
Że ma wszystko.
To znaczy, kiedyś w samochodach było tak, że jak macie tak zwaną bieda edition, no to tutaj nie ma nic, po prostu jest pusto, plastik. Oczywiście kierowniczka plastikowa jest, ale z bardzo przyjemnego plastiku, nie raniąca rąk, tak jak w niektórych innych modelach to niestety bywało. Kolorowy wyświetlacz, który oczywiście możecie sobie zmieniać, oczywiście macie dostęp do tak podstawowych rzeczy jak komputer pokładowy, natomiast możecie też znaleźć tutaj poziom czujności oraz jakby swoją pozycję, tak, swoją pozycję na pasie ruchu, która jest powiązana z asystentem pasa ruchu, utrzymuje Was na środku.
Asystenta pasa ruchu. Widzicie, to auto naprawdę ma wszystko.
<laughs> Dokładnie. I co jest jeszcze, uważam, mega opcją w tym samochodzie, to tak zwane lusterko fotochromatyczne, czyli jeżeli ktoś jedzie za Wami i, nie wiem, razi Was w Waszym mniemaniu, to lusterko samo Wam o tym powie, że to się dzieje, czyli po prostu go przyciemni, nie będzie Was drażnił. Będzie drażnił, wiadomo, tylko w lusterkach lewym i prawym, ale to już przeżyjecie. Tutaj nie ma żadnej przerzucania góra-dół lusterka, ono się po prostu ściemnia, jeżeli ma za jasno.
Wszystko w pewnym stopniu wymusza również Unia Europejska, dlatego że między innymi w standardzie samochodów na dziś dzień produkowanych na rynek europejski musi być SOS i połączenie z centralą. Dlatego jeżeli coś się stanie w naszym samochodzie, dojdzie do wystrzelenia poduszek powietrznych, kolizji, wypadku, wtedy auto bezpośrednio łączy się z numerem alarmowym, w którym kraju się znajduje, jest wzywana pomoc na miejsce zdarzenia.
No i jeżeli chodzi też o konkrety tego zestawu, to tak, na autostradzie nawet jak sobie jedziecie, to jest tutaj wczytany kierunek, w którym się poruszaliście, no bo to też jest bardzo ważne. Ważne też jest to, że jak pojedziecie tym samochodem za granicę, to zawsze macie dostęp do call center w języku polskim, nieważne gdzie jesteście w Unii Europejskiej i w państwach ościennych.
Z fajnych opcji dodatkowych jeszcze, które w standardzie w wersji podstawowych nigdy nie były, to na przykład wszystkie szyby sterowane elektrycznie, lusterka również elektrycznie są sterowane i podgrzewane, klimatyzację mamy manualną, ale Bogu dzięki w Oplu jeszcze dalej się trzymamy z tym, że mamy gałeczki i można to przełączać, a nie wybierać tutaj, o, nawet się już tego nie da Bogu dzięki zrobić, włączyć klimatyzację tutaj i dotykowo sterować temperaturę.
Przełączniki.
Bogu dzięki tego nie ma, zostało na gałeczkach. No i fajna rzecz, która już zmienia świat, za przeproszeniem, czyli USB-C oczywiście w standardzie do ładowania również tutaj występuje.
I przyznam teraz szczerze, jak jesteśmy przy USB-C, ostatnio wziąłem naszą Mokkę elektryczną do jazdy. Jestem tak zdenerwowany, dlatego że tam jest USB typu A.
A, no.
I nagle się okazuje, że już nie mam żadnego kabla, bo przecież wszystkie Corsy, nowe Grandlandy, wszystkie DS-y są już na USB-C, czyli USB-A poszło do śmieci.
Tak.
I nagle nie mogę ładować samochodu.
Tak, ja nawet zrobiłem coś takiego w domu, że wziąłem wszystkie kable, wyrzuciłem i kupiłem nowe CC z takim najlepszym jakby przesyłem danych, żeby wiedzieć, że jak weźmiesz kabel, to on działa.
Tak.
No i znowu mam ten sam problem, nie?
Dokładnie.
Teraz cokolwiek jakieś urządzenie znajduję, no nie naładujesz. Musisz kupić stare kable albo nowe urządzenia. Więc Bogu dzięki tutaj już jest na nowo, nie musicie mieć specjalnego kabla do swojego samochodu.
Dokładnie. Bo już kupujecie nową Corsę, która ma wszystko.
Wszystko. <laughs> I tym kończymy. Do zobaczenia.